Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Dzisiaj taki krótki odcinek poradnikowy. Mianowicie chciałem pokazać, jak najprościej sprawdzić świece żarowe w samochodzie w silniku diesla. Czyli potrzebujemy tutaj taki oto próbnik, kontrolka na 12 V, najlepiej z jednej strony oczywiście jest to zakończone jakimś śrubokrętem, no kontaktem metalowym oczywiście, z drugiej strony najlepiej jakby to był przewód zamocowany. Ja tutaj mam takie zakręcane coś, śrubę, ale można tutaj podłączyć przewodem. Jak sprawdzamy świecę żarową? To jest proste. Z jednej strony dotykamy do 12 do akumulatora, do plusa akumulatora, z drugiej strony łączymy kablem, czyli od tej strony łączymy kablem do końcówki świecy żarowej. Ściągamy tutaj zasilanie, a jeżeli jest dostęp, to bezpośrednio dotykamy do końcówki wystającej. Jeżeli nam się zaświeci kontrolka, no to świeca żarowa jest sprawna. Musimy też najlepiej mieć kontrolkę, którą, żeby ją wcześniej sprawdzić, jak ona świeci przy zasilaniu całkowitym, bo może być tak, że świeca żarowa będzie uszkodzona, czy będzie miała większy opór, to będzie to świecić ciemniej, także to też możemy dosyć łatwo zdiagnozować, czy świeca nie jest, czasami nie ma słabego kontaktu, nie jest uszkodzona częściowo, czyli taki próbnik musimy się zaopatrzyć na 12 V. Możemy wykorzystać też oczywiście zwykłą żaróweczkę z oprawką 12V, tylko to jest łatwiejsze w obsłudze, powiedzmy bardziej dostępne, dużo ludzi ma w warsztacie, powiedzmy, czy w swoich takie próbniki, także żarówkę 12V także możemy wykorzystać, podłączając jedną końcówkę do akumulatora 12V, a drugą do końcówki świecy żarowej wystającej. Także to by było na tyle, taki krótki odcinek poradnikowy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów, do usłyszenia do następnego odcinka.